Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony przez ból, zniechęcenie lub smutek, tak jakby nie było wyjścia z twojego cierpienia? Czy kiedykolwiek pragnąłeś, aby ktoś lub coś mogło ulżyć twojemu sercu i przywrócić twoją nadzieję? Dziś chcę podzielić się z tobą potężną modlitwą, stworzoną specjalnie dla tych, którzy przeżywają trudne chwile, czują ciężar życia i potrzebują boskiej interwencji, aby odnaleźć pokój. Biblia przypomina nam, że Bóg jest blisko wszystkich, którzy cierpią. W Psalmie 34:18 czytamy: Blisko jest Pan tych, którzy mają złamane serce i ratuje tych, których duch jest przygnębiony. Każda łza, każdy moment bólu i każde poczucie bezradności może być powierzone troskliwej opiece Boga, który potrafi przemienić smutek w radość, a cierpienie w zwycięstwo. Wyobraź sobie, że twoja dusza jest ogrzana, serce ulżyło, a umysł spokojny, wiedząc, że Bóg jest z tobą, nosząc twoje brzemię i prowadząc twoje kroki. Ta modlitwa to nie tylko słowa, to kanał wiary, który wzmacnia twój duch, odnawia siły i przynosi pocieszenie wśród trudności. Dziś poprowadzę cię tak, abyś odnalazł ulgę, nadzieję i obecność Boga w swoim życiu, nawet w najtrudniejszych chwilach. Kiedy modlisz się w chwilach cierpienia, tworzysz bezpośrednie połączenie z Bogiem, pozwalając Mu działać mocno w twoim życiu. Każde słowo wypowiedziane z wiarą wzmacnia twój duch, przynosi ulgę umysłowi i pozwala doświadczyć boskiego pocieszenia, które odnawia serce. Modlitwa przemienia ból w siłę, strach w zaufanie, a zniechęcenie w nadzieję. Oddając swoje smutki i troski Bogu, pozwalasz Mu kroczyć u swego boku, usuwać przeszkody, wskazywać kierunki i przygotowywać okazję do przywrócenia Twojej radości. To akt całkowitego poddania się, pokazujący, że w pełni ufasz mądrości i opiece Pana. Korzyści duchowe są głębokie. Jasność w obliczu trudności, odwaga do stawiania czoła wyzwaniom, odnowa nadziei i wzmocnienie wiary. Psalm 147:4 przypomina: On leczy złamanych na duchu i opatrzy ich rany. Każda modlitwa wypowiedziana z wiarą jest krokiem ku emocjonalnemu i duchowemu wyzwoleniu, tworząc przestrzeń, aby Bóg przyniósł pocieszenie i pokój Twojemu sercu. W tym momencie chcę zaprosić Cię do uczynienia Twojej wiary aktywną. Napisz w komentarzach zdanie: Bóg wzmacnia mnie w cierpieniu. Ten prosty gest wzmacnia Twój duch i inspiruje innych, którzy również przeżywają trudne chwile, tworząc łańcuch nadziei i modlitwy. Jeżeli ta wiadomość dotknie Twojego serca, polub ją i podziel się nią z kimś, kto potrzebuje ulgi, pocieszenia i odnowy duchowej. Subskrybuj kanał, aby otrzymywać nabożeństwa, które wzmacniają wiarę, zwiększają zaufanie do Boga i pomagają stawić czoła cierpieniu z odwagą i nadzieją.
Zamknij oczy. Weź głęboki oddech i poczuj obecność Boga wokół siebie. Panie, wychwalam Cię za Twoją wierność, dobroć i nieskończoną miłość. Dziękuję Ci za moje życie, moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkie błogosławieństwa widzialne i niewidzialne, które otrzymuję każdego dnia. Wychwalam Cię, bo wiem, że nawet w chwilach bólu jesteś ze mną, gotów ulżyć mojemu cierpieniu i przywrócić moją nadzieję. Teraz, Panie, przychodzę do Ciebie wołając o pocieszenie i siłę. Weź na siebie moje bóle, moje smutki i moje troski. Ulecz moje serce, uspokój mój umysł i wzmocnij mój duch. Uwolnij mnie od wszelkiego strachu, zniechęcenia i lęku, który usiłuje mnie zatrzymać. Oświadczam w imię Jezusa, że moje życie jest w Twoich rękach, że moje cierpienie jest przemieniane i że moja nadzieja jest odnawiana. Panie, pozwól, aby moja wiara się umocniła, aby mój duch został przywrócony i aby Twoja obecność była odczuwalna w moim życiu w pełni. Niech ta modlitwa dotrze do wszystkich cierpiących, przynosząc pokój, pocieszenie i siłę do kontynuowania. Modlitwa w chwilach cierpienia jest praktyką biblijną, która wzmacnia wiarę, przynosi ulgę emocjonalną i zbliża nas do Boga. W Filipian 4, 6 i 7 czytamy: Nie troszczcie się o nic, lecz we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedstawiajcie swoje prośby Bogu, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie rozumienie, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Modlitwa w czasie cierpienia jest uznaniem, że nasze własne siły są ograniczone i że tylko Bóg może przynieść pocieszenie, przywrócenie i kierunek. Modlitwa tworzy bezpośrednią więź z boską obecnością, pozwalając Mu łagodzić ból, wzmacniać ducha i przemieniać trudne sytuacje w okazję do wzrostu i zwycięstwa. Utworzenie nawyku tej modlitwy pomaga utrzymać nadzieję żywą, wzmacnia wiarę i pozwala doświadczyć pokoju, który tylko Bóg może zaoferować. Nawet pośród największych trudności. Teraz zastanów się, jakie słowo, obietnica lub uczucie najbardziej dotknęło Twojego serca podczas tej modlitwy? Podziel się tym w komentarzach, pozwalając innym cierpiącym również znaleźć pocieszenie, siłę i nadzieję w Bogu. Pamiętaj, polubienie, subskrybowanie kanału i udostępnienie tego wideo nie jest tylko gestem cyfrowym. To sposób na szerzenie wiary, nadziei i duchowego pocieszenia, pomagając innym znaleźć pokój i ulgę w Chrystusie. Niech praktyka tej modlitwy stanie się codziennym nawykiem, wzmacniając Twój duch, odnawiając nadzieję i przynosząc pocieszenie sercu. Każda modlitwa jest aktem oddania, zaufania i głębokiego połączenia z Bogiem. Zakończmy krótką i potężną modlitwą.
Panie, oddaję Ci całe cierpienie, ból i udrękę, które noszę. Dotknij mojego serca, uspokój mój umysł i wzmocnij mój duch. Niech Twoja obecność mnie otoczy, przynosząc pokój, nadzieję i ulgę. Niech poczuję Twoją siłę podtrzymującą mnie, a Twój pokój strzeże mojego życia teraz i na zawsze. Pozostań w ciszy, czując obecność Boga i pozwalając, by Jego pocieszenie i siła wypełniły Twój duch. Niech pokój, nadzieja i odnowa Boża będą z Tobą teraz i w każdej chwili Twojego życia. Amen.